Rzuciłam klątwę na moją dawną przyjaciółkę. Chodziłam kiedyś na tańce i tam miałam moją przyjaciółkę, która się okazało po fakcie, że startowała do mojego chłopaka. No i ja się o tym dowiedziałam. Do szatni się przebierać, wszyscy już wyszli, ja siedziałam z moim przyjacielem, patrzy, co ja robię, i dowierza. Wiktoria bawiła się w czarownicę. Wyjęłam zeszyt, wyjęłam wodę, którą sobie zrobiłam, wodę księżycową. Kacikiem, palikami, leżała na pełni księżyca. I on się na mnie patrzy jak na debila. Ja wyprawiam. Mam kropić tą wodą jej ciuchy i wymawiać jakieś dziwne słowa, które znalazłam w internecie na Musical.ly wtedy jeszcze. Tu przynieście jej pecha. Ty jesteś walnięta. Co ja w ogóle wyprawiam? Ale ja w to bardzo wierzyłam. I wyobraźcie sobie, poszliśmy na te tańce, tańce się skończyły, wracamy, przebieramy się w ciuchy, idziemy do domu. Drogi rozstawaliśmy się z moim przyjacielem, szliśmy dalej razem i potem ona szła sama. Idę sama z tą moją koleżanką, do niej mówię, jej nie ma. I ja sobie myślę, where are you? Gdzie jesteś? Odwracam się, wymiotuję pod blok. Jakby zjadła jakieś surowe mięso i popiła skiśniętym mlekiem. Dosłownie, wymiotowała jak kot. Uśmiechnięta w głębi duszy, moja klątwa się powiodła. Szłam do niej i się pytam, co się stało, czy wszystko w porządku? Czy może zjadła niedobrego, coś starego? Mówi, że nie, jadła to co zawsze, nic nowego nie zjadła, na pewno jest wszystko okej, że ona nie wie, o co chodzi, że się dobrze czuła i tylko żeśmy wyszli z zajęć i nagle ją po prostu pff, explosion, nie? Poszła do domu, do mojego przyjaciela, mówię, nie uwierzysz, co się stało. Jestem jakąś wariatką i zaczął się ze mnie śmiać i w ogóle nie wziął tego na poważnie, a ja czułam się jak młoda czarownica, tak? Sabrina, Sabrina z kotem. Do tej pory nie wiem, czy ta klątwa naprawdę zadziałała, czy o co chodzi. Lekarza i ten lekarz jakby nie wiedział, co jej jest. Gdy się okazało, że moja koleżanka nie pojawia się w szkole, nie wiadomo, co jej jest, nikt nie jest w stanie stwierdzić, co się stało. Mój kolega stwierdził, że rzeczywiście klątwa zadziałała i do tej pory się mnie boi i powiedział wszystkim moim znajomym, że on ze mną nie zadziera, bo jak pokropię go wodą księżycową, to może odlecieć w inny kosmos. Wtedy 14 lat i potem sobie uświadomiłam, jaka ja byłam wredna. Chciałam rzucić klątwę na moją pseudoprzyjaciółkę.